Witam wszystkich bardzo serdecznie. Widać, pierwsze oznaki wiosny już mamy. Tutaj podwodne ujęcie. Więc zaczynamy. Po pierwszym zacięciu rybki karaś nie walczył zbyt agresywnie. Te rybki są jeszcze lekko niemrawe, więc nie walczą za mocno. Nie ma z nimi żadnego problemu. Nie czuć ich zbytnio, by walczyły. Odpinamy go delikatnie. Zapięty ładnie. Haczyki bezzadziorowe. Więc wybraliśmy się na rybki, by połowić przede wszystkim batem. Bat to jest Arcus pole600. Mamy odczepioną rybkę, więc podwodne ujęcie wypuszczamy. Myślę, że takie podwodne ujęcia są bardzo fajne dla oka.